Cztery hetmany na szachownicy w siódmym ruchu? Jest to możliwe zgodnie z zasadami, a mało tego, zdarzyło się w oficjalnej partii turniejowej w Mistrzostwach Wschodnich Niemiec w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. Zobaczmy wobec tego, jak do tego doszło. Partia zaczęła się od, od E cztery, czarny zastosował obronę Alechina, czyli skoczek F sześć. Jest to dosyć niestandardowy debiut, gdzie czarny tak jakby zachęca białego do zajęcia centrum, tylko po to, żeby później mu te pionki atakować. Jest to dosyć ryzykowna strategia, no bo rzeczywiście biały ma tutaj znacznie więcej przestrzeni, utrudnia to czarnemu życie, więc trzeba sporo tutaj wiedzieć, trzeba odpowiednio manewrować, żeby jakoś z tym problemem sobie poradzić. Jeżeli ktoś tutaj czarnymi jakoś niedokładnie pogra, no to zostanie po prostu tymi białymi pionami zajechany, no i partię przegra. Natomiast tutaj biały zdecydował się nie wchodzić w te zaczepki ze strony czarnego, tylko zagrał tak trochę na spokojnie, skoczek C trzy, rozwinął sobie figurę i przy okazji zabezpieczył piona E cztery. Natomiast czarny tutaj leci dalej z pełną agresją, no bo zagrał D pięć, czyli walczy tutaj bezpośrednio o centrum, no to biały E pięć z atakiem na skoczka. Aktualnie w dwudziestym pierwszym wieku najpopularniejsze jest najzwyczajniej w świecie odejście na D siedem i tutaj partia zmierza na takie francuskie tory, czyli tutaj mamy najzwyczajniej w świecie obronę francuską, która normalnie powstaje przez E cztery, E sześć, D cztery, D pięć, skoczek C trzy, skoczek F sześć, o i w ten sposób, no i tutaj właśnie mamy to C pięć. Natomiast w tej partii czarny tak sobie stwierdził, dobra, ty mnie atakujesz, no to ja nie będę gorszy. No i zdecydował się tutaj zagrać D cztery, więc oba skoczki są w tym momencie pod biciem. Biały zdecydował się rzeczywiście wybić na F sześć, no to czarny, żeby nie zostać tutaj w tyle, zbił na C trzy. No i tutaj mamy spore zamieszanie, bo jest parę opcji dostępnych dla białego. W partii nastąpiło D cztery, co nie jest tutaj najlepszą opcją. No to rozważmy, rozważmy po kolei wszystkie wybicia. Jeżeli chodzi o bicie na G siedem, no to czarny wtrąci tutaj bicie z szachem na D dwa, no i ogólnie rzecz biorąc najprawdopodobniej wyjdzie taka końcówka. Nie jest to jakaś tragedia dla czarnego, natomiast biały ma tutaj delikatny plusik, no bo biały ma dwie wyspy pionowe, te piony są w miarę połączone, no a czarny tutaj posiada trzy wyspy pionowe, w tym tego jednego izolaka na H siedem, więc jest to pewnego rodzaju osłabienie. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie jest to jakaś wielka tragedia, że czarny tutaj powinien przegrać, no ale z obiektywnego punktu widzenia jednak to biały tutaj będzie grał na wygraną.
E, więc można było pójść właśnie na taki delikatny plusik. Jeżeli chodzi o wybicie na C trzy, no to tutaj o żadnym plusiku absolutnie nie ma mowy. No pozycja jest po prostu totalnie równa, a nawet można by zaryzykować stwierdzenie, że delikatnie gorsza dla białego, ponieważ biały tutaj stracił prawo do roszady, więc przykładowo czarny będzie w stanie zrobić długą roszadę i w ten sposób od razu zejdzie królem z, tych z tej otwartej linii i przy okazji wprowadzi od razu wieżę do akcji, a może się też tak zdarzyć, że ta wieża wkroczy do akcji jeszcze z atakiem na króla. Także to zdecydowanie dla białego odpadało. Jeżeli chodzi o bicie B C, no to niby tutaj biały jakoś tam sobie zajmuje centrum i to wygląda całkiem fajnie, no ale czarny błyskawicznie jest w stanie tutaj skontrować. Może jakiś tutaj delikatny plusik po stronie białego być, no bo jednak co by nie było, on tutaj przoduje z rozwojem, no bo ma to tempo więcej, ale też nie jest to jakby nic turbo, turbo specjalnego. Pozycja jak najbardziej jest tutaj po prostu do gry. W partii poszło D cztery, no i mamy właśnie <laughs> clue, mamy to, co tutaj przyciągnęło nas wszystkich, czyli C B, F G, no i w partii nastąpiło B bije A jeden hetman, G bije H osiem hetman. Czy musiało w ten sposób pójść? Odpowiedź brzmi nie. Można było tutaj zbić na B dwa. I biały tutaj ma jakąś rekompensatę, bo jednak szybciej rozwija figury, no ale jednak jest tutaj pionek straty i wydaje się, że rekompensata jest niepełna. Stąd też, stąd też biały poszedł na ten wariant. No i proszę bardzo, mamy tutaj siedem posunięć i na szachownicy stoją cztery hetmany. Jest to bardzo niestandardowa sytuacja. Ogólnie rzecz biorąc, turbo rzadko zdarzają się cztery hetmany na szachownicy, a cztery hetmany na szachownicy w siódmym ruchu, no to jest coś bardzo, bardzo niespo- niespotykanego. Ogólnie tego typu sytuacje cechują się e, dużymi komplikacjami, bo wiadomo, kiedy są te cztery hetmany, no hetmany to potężne figury, no to jest dużo różnych możliwości, e, więc wtedy sytuacja, e, sytuacja musi się po prostu skomplikować. E, Tutaj biały posiada pewną złośliwą groźbę. Przykładowo, gdyby czarny tutaj nie zachował czujności, no i po prostu rozwinął sobie gońca, no to już przegrywa, bo bicie, bicie, szach. No i teraz jak król odchodzi, hetman bije A jeden, no i biały zdobył figurę, więc klasyka klasyki, niebronione figury giną, a w tym przypadku ten hetman z A jeden rzeczywiście jest niebroniony. W partii czarny popełnił błąd, bo połasił się na pionka A dwa, ale ten pionek A dwa nie jest nie jest jakoś bardzo istotny. Zdecydowanie ważniejszy jest pionek D cztery, więc lepszym zagraniem byłoby hetman C trzy, ponieważ teraz po goniec D dwa, no to idzie bicie na D cztery. Czarny zdobywa pionka, biały tego pionka może odzyskać, no ale trzeba wskazać, że tutaj, że tutaj ta presja po linii D jest naprawdę bardzo, bardzo spora, także pozycja czarnego jest tutaj najzwyczajniej w świecie w porządku. Jeżeli natomiast po tym hetman C trzy biały by się zasłaniał hetmanem, no to można by pójść na taką wymianę, scentralizować tutaj tego hetmana, po hetman H siedem, goniec F pięć, też jakieś hetman E cztery zaraz będzie groziło. No, pozycja jak najbardziej do gry, czarny raczej nie ma tutaj zbytnio na co narzekać. Ale w partii poszło hetman A dwa. No i to pozwoliło białemu zakończyć rozwój w bardzo komfortowy sposób. No bo skoczek F trzy, czarny goniec F pięć. Zauważcie, że biały ciągle ma tę groźbę goniec H sześć, więc czarny ciągle musi mieć skoczek D siedem dostępne, żeby ewentualnie tego gońca bronić. Przykładowo w tym momencie goniec H sześć no to nic nie daje, no bo jest właśnie skoczek D siedem i tutaj czarny bez problemu się obroni. Stąd biały tutaj pokombinował i znalazł pewną złośliwość, która czarnemu mocno życie utrudniła. Mianowicie jest to skoczek E pięć. I skoczek E pięć powoduje po pierwsze to, że nie ma, nie ma tej obrony skoczek D siedem, więc teraz goniec H sześć jest już śmiertelną groźbą. A druga sprawa, że goniec C cztery jest problemem, no bo wtedy wisi hetman i wisi też goniec bije F siedem mat, więc taka podwójna groźba i czarny nie ma tutaj dobrego sposobu, dobrego sposobu na obronę, ponieważ jeżeli tutaj czarny połasi się na pionka, no to po prostu wymiany, goniec H sześć, no i do widzenia, ponieważ poskoczek D siedem, no to chociażby po prostu wybicie, bicie na F osiem, no i po zawodach. Stąd czarny postanowił się ratować przed tym goniec C cztery i dał szacha, ale szach mu tutaj nie pomoże, no bo goniec D dwa i tak czy siak jest problem, ponieważ teraz wisi hetman. Więc hetman przeszedł na D pięć, no ale to goniec C cztery. No i widać teraz te tarapaty na punkcie F siedem. No i jeszcze tutaj czarny próbuje, hetman E cztery szach, więc tego mata na F siedem nie dostaje. Ale jest inny problem, bo teraz trzeba się obronić, no i biały robi roszadę.
Niby taka roszadka, nic jakiegoś strasznego, nic się tutaj złego czarnemu nie dzieje, ale biały już zakończył rozwój. Wszystkie, no poza tą wieżą z F jeden, wszystkie figury białego biorą tutaj jakiś udział w akcji. Są te groźby cały czas związane z gońcem H sześć, więc najzwyczajniej w świecie biały tutaj dominuje na aktywności, a ten hetman E cztery, który wydaje się być taki bardzo fajny, bardzo aktywny, to tak naprawdę on może mieć tutaj spore tarapaty, bo jeszcze trochę i zostanie po prostu złapany. W partii nastąpiło hetman z D na H cztery. Czy można tutaj wziąć pionka? Odpowiedź brzmi, że można, ale skończy się to bardzo niedobrze. No w tym przypadku wybicie na C dwa i goniec H sześć nie jest jakieś totalnie, totalnie, totalnie wygrywające, no bo tutaj jeszcze można w ten sposób się bronić, ale ta obrona nie potrwa długo, bo ostatnia figura wkracza do akcji. Po jakimś wycofaniu się D pięć, wszystkie figury białego atakują, czarny nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Ten hetman wszystkiego tutaj nie wybroni. Jeżeli przykładowo nie, czarny chciałby zakończyć rozwój, no to po prostu wybitka, hetmanem bić nie można, bo mat, a jeżeli czarny zbije królem, no to szach i ten król nie będzie się miał gdzie chować, bo jak pójdzie na ósmą linię, to leci goniec, a, a jeżeli pójdzie do przodu na D sześć, no to zaraz się to skończy matem, przykładowo po hetman D cztery. No ten król się tutaj nie uratuje. Jeżeli czarny natomiast, nie wiem, chciałby tutaj wybić, no to biały po prostu pozbędzie się obrońców, zagra sobie goniec F osiem, hetman F osiem, wieża E jeden, no i znowu kończy się to stratami materialnymi. Więc to jest brutalna siła, ale aktywność białego jest na tyle przeogromna, że nawet atakując tak powiedzmy na spokojnie, czyli po prostu krok za krokiem idąc do przodu, no czarny w ogóle nie jest w stanie z tym dyskutować. Tych gróźb jest po prostu za dużo. Więc czarny tutaj postanowił iść na aktywność, no to znowu brutalne, ale skuteczne ze strony białego, goniec D trzy, hetman musi uciekać, bicie na F pięć i teraz otworzyła się linia E, no to pasuje ostatnią figurę wrzucić do akcji. Ten hetman oczywiście tutaj zabezpiecza punkt H sześć, no ale teraz znowu po linii E zrobiły się problemy i tutaj znowuż obrony nie ma. W partii nastąpiło skoczek D siedem.
I złośliwe, ale skuteczne, skoczek F trzy, czyli teraz już wieża jest gotowa, żeby zaszachować w momencie, kiedy ten goniec odejdzie, a druga groźba jest taka, że wisi ten hetman. No więc hetman się ewakuował, goniec G pięć szach, no i pozamiatane. Nie ma się, nie ma się czym tutaj w dobry sposób osłonić. Hetman E cztery, no to można wybijać, ale nie trzeba. Biały na spokojnie hetman D dwa, F sześć, no to goniec na F sześć zbił. Jeżeli skoczek tutaj odbije, no to po prostu można zbić, zbić hetmanem, żeby król przeciwnika nie uciekł. Czyli tutaj roszada jest niemożliwa, bo król przez atakowane pole nie może przeskoczyć. A ten hetman nigdzie się nie wybiera. Tego hetmana zawsze zdążymy zbić. Więc w partii hetman E jeden to biały zbił, król F siedem, szach i po król G osiem czarny zdecydował się poddać. Tutaj jest nieuchronny mat. Jeżeli król przykładowo zbije, no to wjeżdża drugi hetman z matem. Także totalnie szalona partia, ale cóż, no przy, przy czterech hetmanach na szachownicy, no to pozycja musi być skomplikowana. No niestety dla czarnego, czarny pomylił się zaraz na starcie tych komplikacji, bo tutaj w siódmym ruchu, kiedy właśnie były te cztery hetmany na szachownicy, należało tutaj dokładnie przysiąść, policzyć, zagrać to hetman C trzy i albo uprościć pozycję poprzez wymianę jednej pary hetmanów, albo zgarnąć centralnego piona, co pozwoliłoby tym hetmanom nawiązać współpracę po linii D, no i wtedy biały miałby problemy. A przez to, że czarny połasił się na tego pionka A dwa, no to później powstała ta możliwość skoczek E pięć, goniec C cztery z atakiem na punkt F siedem. Oczywiście to było ekstremalnie trudne do policzenia, no bo ta groźba skoczek F trzy, skoczek E pięć się nie rzuca w oczy, no ale z całą pewnością czarny to goniec H sześć miał na uwadze, no i musiał mieć świadomość, że skoczek D siedem jest jego jedyną obroną. On musiał widzieć to skoczek D siedem, no bo gdyby tego nie było, no to w tym momencie jest po zawodach, prawda? No w tym momencie to może jeszcze nie, bo jest akurat hetman E sześć z szachem i są problemy po stronie białego, ale ten motyw czarny z całą pewnością miał na uwadze. No i biały tutaj o ten jeden krok dalej policzył, czyli właśnie znalazł ten ruch skoczek E pięć, który nie pozwala skoczkowi wejść na D siedem, a co za tym idzie, tej obrony nie ma. Także partia krótka, ale bardzo, bardzo treściwa. Także w siódmym posunięciu cztery hetmany na szachownicy. Jest to matematycznie możliwe i jak widać praktycznie też. Więc jeżeli po- podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby dostać powiadomienie o kolejnych produkcjach. No i widzimy się w kolejnym nagraniu. Także pa pa!